Czy koronawirus jest karą? Ksiądz prymas Wojciech Polak powiedział, że nie jest, że to jest absolutnie pewne, ale sprawa jest przynajmniej trochę bardziej skomplikowana. Dlaczego? Dlatego, że w Piśmie Świętym mamy bardzo wiele uwag na temat tego, że Pan Bóg może nas również karać. Cały Stary Testament to jest wielka opowieść o tym, że Bóg prowadzi Izraela i niekiedy go karze, a niekiedy go nagradza. Jeśli weźmiemy Nowy Testament, Pan Jezus także nie zawsze chwali. Czasem gani bardzo ostro i ostrzega, że pewne decyzje przełożonych narodu żydowskiego doprowadzą do tego, że Jerozolima zostanie zniszczona. I wreszcie objawienia, przepiękne objawienia w La Salette, gdzie Bóg mówi, wasze grzechy doprowadzą do tego, że będzie gniło zboże. Matka Boża w Fatimie ostrzega bardzo mocno, że skutki pewnych decyzji będą straszliwe, wybuchnie straszna wojna. I ta wojna wybucha. Więc powiedzmy sobie otwarcie, to nie jest takie proste, że Pan Bóg nigdy nas nie karze, że Pan Bóg nas bezstresowo wychowuje. Ale oczywiście, tu znowu ale, trzeba powiedzieć zupełnie jasno, Pan Bóg karze nas, ale się nie mści. W naszym myśleniu, w naszym ludzkim myśleniu, kara to czasem zemsta, czasem odwet, czasem takie założenie, że to jest takie proste, my robimy coś złego, więc Pan Bóg się na nas odgrywa, niszczy nas, dokonuje odwetu i zemsty. Pan Bóg nie jest mściwym bóstwem, nie jest mściwą istotą, nie ma w nim żadnych cech ludzkich. Jest kochającym jak nikt inny ojcem. Ojcem, który wydał swojego syna, żeby nas odkupił. Ale równocześnie jest ojcem, a ojciec czasem wychowuje swoje dzieci. I Stary i Nowy Testament, i cała historia Kościoła jest właśnie taką historią wychowania. Każdy ojciec wie, że czasem musi ukarać swoje dzieci, że czasem musi im zabrać ulubioną zabawkę, że czasem musi je odesłać do pokoju, że czasem musi zdecydować, że pewne rzeczy nie będą mu dane. Na przykład nie będzie mógł się dzisiaj spotkać z kolegami. Na tym polega także rola ojca. Czasami coś zabieramy i kiedy spojrzymy się na koronawirus, można powiedzieć, że to nie jest tak, jak mówią niektórzy, że to jest zemsta za homoseksualizm, że Pan Jezus się zezłościł, że tak źle żyjemy i że tacy jesteśmy niedobrzy. Ale na pewno jest to zabranie nam naszych ulubionych zabawek, naszej wolności podróżowania, naszej pewności, że wszystko wiemy, naszego przekonania, że wiemy najlepiej i że wszystko kontrolujemy. W ciągu miesiąca zorganizowany, naukowy, racjonalny świat się zawalił. Konsumpcja, która była głównym przedmiotem naszego życia, także nas, ludzi wierzących, Nagle poszła gdzieś w kąt, nie możemy konsumować. Za chwilę okaże się, że bezpieczny świat, w którym większość ma pracę, w którym większość może podróżować, w którym większość może prowadzić w miarę wygodne życie. Oczywiście zaraz powiecie, że wielu Polaków żyje biednie. Tak, ale jak porównacie biedne życie w Polsce z biednym życiem nawet na Ukrainie, nie mówiąc już o życiu w Afryce, to zobaczycie, że wszyscy żyjemy bardzo dostatnio i wszyscy zajmujemy się głównie konsumpcją. Ten świat prysł. I w tym znaczeniu Pan Bóg nam przypomniał słowa apostoła Jakuba, który mówi: nie mówcie, że zrobimy coś jutro lub pojutrze, bo nie wiecie, co będzie jutro lub pojutrze. Nie przywiązujcie waszych serc do tego, co jest ułomne, co zaraz odleci, czego zaraz nie będzie. W tym znaczeniu to jest bardzo mocny znak, bardzo mocny sygnał i bardzo mocne wychowawcze powiedzenie Pana Boga, że za pewne rzeczy trzeba ponosić konsekwencje. To zresztą dosłownie kilka dni temu w wywiadzie dla hiszpańskojęzycznej stacji telewizyjnej powiedział Ojciec Święty Franciszek, mówiąc: Pan Bóg wybacza zawsze, co nie znaczy, że nas nie wychowuje. Człowiek wybacza czasami, natura nie wybacza nigdy. I o tym trzeba pamiętać, a Pan Bóg dopuszcza skutki z natury, żeby nas mogły wychowywać. I ostatnia kwestia. Zło, cierpienie, ból, strata nie zawsze są negatywne w wymiarze duchowym. Święty Ignacy Loyola mówi, że kiedy za długo żyjemy wygodnie, że kiedy za długo jesteśmy szczęśliwi, że kiedy nie dotyka nas żadne cierpienie, wtedy kapcaniejemy duchowo, stajemy się nijacy, nie chcemy o nic walczyć. Teraz jest czas walki, też pluszowej w porównaniu z dawnymi pandemiami. Umierają ludzie, to straszne, ale umiera nas dużo mniej. Mamy medycynę, mamy lekarzy, mamy niesamowite zainteresowanie mediów i polityków, podczas kiedy kiedyś ludzie po prostu umierali i nikt się tym nie przejmował. Ale to jest wyzwanie duchowe. Wyzwanie duchowe czasem się przydaje, żeby się obudzić. Kara, nie w znaczeniu zemsty, ale w znaczeniu wychowawczym, czasem się przydaje nam wszystkim. I myślę, że z takiej perspektywy, z perspektywy Bożej Opatrzności, która widzi całą historię i wie, co jest dla nas najlepsze, najlepsze z perspektywy wieczności, a nie życia duchowego, możemy się na koronawirus patrzeć.